Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie. Zapraszam do bardzo fajnej gimnastyki szyjnego odcinka kręgosłupa opartej o relaksację poizometryczną. Teraz wykonamy całą serię ćwiczeń w oparciu o relaksację poizometryczną, więc będziemy rozluźniali bok, tył, przód szyjnego odcinka kręgosłupa. Po tych ćwiczeniach szyja naprawdę będzie fajna i wyluzowana. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to relaksacja poizometryczna. Nie będzie tu żadnego siłowego szarpania, a podczas każdego ćwiczenia musisz czuć fajne rozluźnienie, może takie delikatne rozciąganie, ale na pewno zero bólu, ba, zero dyskomfortu, czyli cały czas w czasie tych ćwiczeń nie możesz odczuwać bólu. Więc jeżeli podczas jakichś ruchów szyjnym odcinkiem kręgosłupa w którąś ze stron odczuwasz dolegliwości bólowe, to w czasie tego wykonywania tych ćwiczeń tego nie może być. Więc jeżeli skłon do boku jest dla Ciebie bolesny i w czasie wykonywania za chwilę skłonu do boku w tej pozycji będziesz odczuwać ból, to po prostu tego ćwiczenia nie rób i poczekaj, aż będziemy robili to w innym kierunku. Jeżeli ten inny kierunek też Cię boli, to też tego nie rób. Będziemy robili to na różne strony, więc może się okazać, że no nie będzie tak, że we wszystkie, we wszystkie strony będziesz odczuwać dolegliwości bólowe czy jakiś dyskomfort. Raczej większość osób podczas relaksacji poizometrycznej odczuwa fajną ulgę, bo będziemy rozluźniali mięśnie dookoła obręczy barkowej i szyjnego odcinka kręgosłupa. Ale niezwykle ważna i istotna rzecz, jeszcze raz ją podkreślę, musi to być przyjemne. Wsłuchujemy się w ciało, więc jeżeli jest coś niefajnego, jeżeli może oprócz bólu w czasie skłonu na przykład czujesz jakieś drętwienie do ręki, jakieś promieniowania, kłucia i tak dalej, przerwij ćwiczenie i przejdź dalej, albo w ogóle zrezygnuj z tych ćwiczeń. Odsyłam do innych epizodów poświęconych rozluźnianiu szyi. Przedstawię teraz gimnastykę, która jest uniwersalna dla wszystkich, ale nie ma takich rzeczy jak uniwersalne dla wszystkich. Jedne osoby mają chorobę zwyrodnieniową, inne dyskopatię, inne rwę barkową, ktoś inny ma napięciowe bóle karku, napięciowe bóle głowy i tak dalej. Więc jeżeli masz wątpliwości co do stanu swojego zdrowia, to skontaktuj się ze specjalistą, który pomoże Ci ustalić przyczyny Twoich problemów i pomoże Ci ustalić też drogę postępowania terapeutycznego. Zaczniemy teraz od bardzo prostej, fajnej rozgrzewki, aczkolwiek przed relaksacją poizometryczną raczej się rozgrzewać nie trzeba, ale zróbmy krótką rozgrzewkę. Krążenia barkami do tyłu, bardzo delikatne, nie siłuj się. Mam nadzieję, że jeżeli śledzisz mój kanał, to dostrzegasz, że stawiam na czucie, na rozpoznawanie własnego ciała i możliwości, jakie ciało ma, więc nie forsujemy się, to naprawdę nie jest konkurs, nie ścigamy się z nikim, możesz się porównywać tylko do siebie, najlepiej do siebie z poprzednich dni, a nie rywalizujemy tutaj z kimś o to, kto lepszy wynik zrobi. Więc jeżeli możesz robić tylko delikatne kółka i to jest dla Ciebie swobodne wykonywanie, to rób mniejsze kółka, trochę do przodu, troszeczkę do tyłu. Może parę uniesień w górę, parę uniesień w dół.
Do góry, w dół, ale znowu, to nie są ćwiczenia siłowe, nie mamy się siłować tutaj na maksa w górę i na maksa w dół, tylko delikatnie do góry, delikatnie do dołu. To samo do przodu i do tyłu, czyli do przodu i do tyłu, czyli barki do przodu, barki do tyłu. Teraz to samo z głową. Delikatny skłon w jedną stronę i bardzo delikatny skłon w drugą stronę. Wcale nie musi być w pełnym zakresie. Więc parę takich ruchów w jedną stronę, w drugą stronę. Bardzo nieznaczne ruchy. Może jest tak, że już właśnie w czasie tych ruchów gdzieś odczuwasz jakiś dyskomfort czy ból, więc jeszcze zmniejsz zakres ruchu, jeżeli coś takiego występuje. Spojrzenia w jedną stronę, spojrzenie w drugą stronę, spojrzenie w jedną stronę, spojrzenie w drugą stronę. Także bez forsowania się, bez nadmiernego jakiegoś tempa, bez mocnego ciągnięcia tą szyją. I parę ruchów zrobimy głowa do tyłu, czyli cofnięcie brody i głowa do przodu. Głowa do tyłu i głowa do przodu. I głowa do tyłu i głowa do przodu. Myślę, że już troszeczkę te okolice, które będą za chwilę rozluźniane, są lekko rozruszane, więc możemy zaczynać. Teraz uchwyć, usiądź na krześle, to nie może być wykonywane na fotelu. Usiądź na taborecie, na krześle, na jakimś stołku, który będziesz mógł chwycić, czy będziesz mogła złapać brzegu, tak żeby ustabilizować bark. Jedna ręka będzie stabilizowała, druga będzie chwytała głowę i kierowała ją w odpowiednią stronę. Relaksacja poizometryczna, czyli będziemy się rozluźniali po napięciu izometrycznym, więc będziemy wykonywali napięcie względem tej właśnie ręki, która trzyma. Więc teraz wykonujemy skłon do boku. Odczuj, odczuj tu bardzo lekkie, delikatne rozciąganie. Jeżeli czujesz za mocno, to troszeczkę się wycofaj. Przez chwilę się rozluźnij i możemy zaczynać. Wykonaj lekkie napięcie głową w kierunku swojej dłoni, w kierunku tej dłoni, którą trzymasz. I przytrzymaj to przez kilka, kilkanaście sekund. Trzymamy. Staraj się w międzyczasie oddychać. Teraz weź sobie delikatny wdech nosem. I z wydechem nie napinaj się, czyli odpuść to napinanie głową względem ręki, rozluźnij się. Wręcz postaraj się delikatnie wychylić w lewo, czyli w tę stronę, w którą ręka spycha głowę. Bardzo delikatnie, bez forsowania się i bez szarpania. To jest faza relaksacji po skurczu izometrycznym. Niech ona trwa troszeczkę dłużej niż to napięcie i za chwilę przechodzimy do drugiego powtórzenia. Czyli znowu głową naciskamy, ja teraz naciskam w prawą stronę względem ręki, która na to nie pozwala, żeby głowa poszła dalej. Czyli napięcie Swobodnie oddychaj, nie rób mocnego tego napięcia. Nawet fajnie by było, gdyby było minimalne to napięcie, czyli bardzo niewielkie, tylko lekko głową na rękę. Znowu swobodny wdech nosem i na wydechu się rozluźnij, czyli nie napinaj już głowy, nie napieraj względem ręki, wręcz wychyl się w stronę, w którą ręka ciągnie. Może jeżeli czujesz, że to nie jest zbyt mocny, mocny stretching, to delikatnie możesz pociągnąć tą głowę do boku. Tu nic negatywnego, same fajne, przyjemne odczucie wydłużania tkanek. I trzecie powtórzenie robimy. Czyli skłon do boku, napieram głową w prawo na swoją rękę. Utrzymujemy to napięcie, jest to napięcie izometryczne, czyli bez zmiany długości w takim ustawieniu jak jest teraz. Napięte są te mięśnie na szyi. Napięte, napięte, napięte. Bierzemy wdech nosem. Powolny, delikatny i na wydechu także fajnie byłoby go wykonać nosem. Wychylamy się do boku, delikatnie pociągając głowę tą ręką w stronę, w którą ręka ciągnie. Tu też można chwileczkę pooddychać. Pamiętaj, nie forsuj się, to ma być cały czas przyjemne i powoli, delikatnie wracamy. Hop. Nigdzie się nie spieszymy. Teraz przechodzimy na drugą stronę. Czyli też chwyć krawędź stołka, krawędź taboretu, ułóż dłoń na skroń, odchyl głowę lekko do boku, wychyl się lekko do boku. Jak poczujesz, że te tkanki są już delikatnie wydłużone, lekko naciągnięte, to teraz tak samo jak po tamtej stronie lekko napinamy głową, czyli ja teraz robię napięcie głowy w lewo, dłoń nie pozwala na to, żeby głowa się ruszyła. Trzymamy kilka, kilkanaście sekund, swobodnie sobie oddychaj. Jest napięcie niewielkie. Weź wdech nosem i na wydechu delikatnie przechylamy się w prawo, czyli cały tułów się wychyla w prawo, głowa jest lekko pociągana teraz w prawą stronę. Faza relaksacji, teraz się rozluźnij, więc mam nadzieję, że nie jesteś wychylony, ani nie jesteś wychylona na maksa i nie szarpiesz i nie ciągniesz w prawą stronę, tylko delikatnie wydłużasz te tkanki w tę stronę. I znowu. Lekkie napięcie, czyli głowa chce iść w lewo, ręka nie pozwala, jest opór. Utrzymujemy ten stan niewielkiego napięcia przez kilkanaście sekund.
Bierzemy wdech nosem i na wydechu delikatnie odpuść, czyli nie naciskaj głową na rękę, ale rękę pozostaw, ręka będzie troszeczkę dociągała głowę do boku. Wychyl się jeszcze w prawo. To już od Ciebie zależy, jak mocno się wychylisz, jak mocno się wyciągniesz, ale wcale szybciej i mocniej nie znaczy lepiej, więc czasami drobniej i delikatniej znaczy lepiej. I kolejne powtórzenie, czyli znowu skłon do boku, napieram głową w, w stronę dłoni, która trzyma skroń. Bardzo, bardzo delikatnie siłuję się dłonią względem głowy, ale to jest bardzo niewielkie napięcie. Wdech nosem i na wydechu delikatne wychylenie, wychylenie, wychylenie. Powolny powrót. Mamy załatwioną kwestię skłonu do boku. Możesz chwilę poruszać znowu barkami troszeczkę do przodu, barkami do tyłu, jakieś krążenia, góra, dół, może jakiś ruch cofania głowy, retrakcji, wysunięcia delikatnego, znowu cofnięcia. Tak, żeby to nie było tylko takie, takie ćwiczenie jak robot. Chwilę się rozluźnij, wyluzuj, za chwilę przechodzimy do innego kierunku i innej okolicy. Teraz złap z tyłu, czyli teraz rękę chwyć, ręką chwyć krzesełko z tyłu, a dłoń przyłóż na tylno-bocznej stronie głowy. Czyli teraz przed chwilą była skroń, teraz będzie tylno-boczna strona głowy, chwycenie z tyłu. Przed chwilą był bok i ręka z boku i tutaj z boku, teraz jest dłoń z tyłu, głowa z tyłu. Będziemy bardziej mierzyli w kierunku mięśnia dźwigacza łopatki, choć nie tylko, bardziej na te mięśnie na tylnej stronie. I teraz głowę będziemy kierowali spojrzenie w kierunku swojego lewego kolana, czyli przeciwnego kolana, tak mniej więcej, może i nawet biodra w którymś momencie. Więc teraz zasada ta sama, tylko teraz robimy wychylenie ciała do przodu i do boku. I to samo jest z głową, że głowa jest troszeczkę do przodu, do boku i lekko wręcz skręcona i spogląda na przeciwległe biodro. I teraz napięcie będzie głowa do tyłu, czyli postaraj się tą głową wrócić, tak jakbyś chciał, czy byś chciała wrócić do pionu, ale oczywiście to jest napięcie izometryczne, więc nie ma takiego powrotu. Więc jest napięcie, trzymamy kilka, kilkanaście sekund. Pamiętaj, nie za mocno, nie może cię tu nic boleć. Może musisz poświęcić parę razy, parę sesji na nauczenie się tej techniki, bo jest naprawdę warto. Wdech nosem i na wydechu relaks, luz. Wychyl się bardziej do przodu, bardziej do boku i postaraj się spojrzeć na swoje lewe biodro.
Postaraj się pooddychać w tej pozycji, rozluźnić się, nie ciągnąć za mocno. I przechodzimy do kolejnego powtórzenia. Czyli znowu głowa do tyłu, napiera na rękę, która trzyma głowę z tyłu, z tyłu boku. Utrzymujemy napięcie izometryczne przez kilkanaście sekund. Wdech nosem i na wydechu pomalutku głowa idzie bardziej do przodu, do boku i spojrzyj jeszcze bardzo, jeszcze bardziej na swoje lewe biodro. Wychyl się troszeczkę do przodu, poczuj, jak te tkanki teraz na tylno-bocznej stronie ulegają rozciągnięciu. I trzecie powtórzenie. I znowu głowa lekko do tyłu, napięta, mięśnie szyjnego odcinka kręgosłupa napięte względem ręki. Utrzymujemy to przez kilkanaście sekund, nie siłujemy się. Wdech nosem swobodny i na wydechu relaks luz. Wychylamy tułów trochę bardziej do przodu, trochę bardziej w bok, głowę lekki skręt, patrzymy na swoje lewe biodro, czyli przeciwległe biodro, jeżeli robisz na tą stronę, samą stronę co ja. I wracamy. I teraz lecimy na drugą stronę, czyli to samo. Uchwycenie jest z tyłu krzesła, ręka na tylno-boczną stronę biodra, głowa do przodu, do boku, spojrzenie, w moim przypadku teraz to jest na prawe biodro, na przeciwległe biodro. Jeszcze lekkie wychylenie tułowia, tak żebym czuł, że tu się ładnie wszystko rozciąga. Jak mamy skrajną pozycję, czuć, że już dalej się nie da pójść, nie ma forsowania, nie jest za mocno, nic nie boli, to teraz głowa lekko do tyłu, względem ręki napięcie izometryczne. Trzymamy kilkanaście sekund. Wdech nosem i na wydechu lekkie wychylenie tułowia do przodu, do boku i spojrzenie głową na biodro. Kilkanaście sekund rozluźnienia jeszcze i za chwilę dalej. Czyli znowu głowa do tyłu, napina, napinamy mięśnie względem ręki. Kilkanaście sekund napięcia, niewielkiego, bardzo delikatnego. Bierzemy wdech nosem i na wydechu znowu lekkie wychylenie do przodu, lekkie wychylenie do boku, skręcenie głowy, spojrzenie na prawe biodro. Poddychaj chwilę w tej pozycji. Tamta faza kilkanaście sekund, ta mogłaby trwać troszeczkę dłużej.
I trzecie powtórzenie. Czyli znowu napinamy głową, tak jakbyśmy chcieli wrócić głową do pozycji wyprostowanej. Ręka przeszkadza, jest napięcie izometryczne mięśni. Utrzymujemy to pod koniec tej fazy. Wdech nosem, na wydechu głowa lekko do przodu, lekko do boku i patrzymy na swoje biodro. Utrzymaj tą fazę kilkanaście sekund i powolne rozluźnienie. Teraz pokazuję krok po kroku różne kierunki. Sam musisz rozpoznać, sama musisz zaobserwować, jak ciało reaguje, czy to jest odpowiednie tempo dla Ciebie, czy może wolisz troszeczkę wolniej, we własnym tempie, bo tu trzeba się zgrać z oddechem. Więc może jedna, dwie sesje sobie obejrzyj ten film i ćwicz ze mną, ale za chwilę postaraj się to robić w swoim tempem, niespiesznie. Niekoniecznie musi być ta kolejność kierunków, aczkolwiek myślę, że to jest dobra rzecz. Na boki dosyć łagodne te kierunki, stopniowo tylno-boczną stronę rozluźniamy. Za chwilę przejdziemy jeszcze na tył, ale zanim to zrobimy, to dla równowagi teraz zajmiemy się przodem. Teraz chwycenie jest z przodu, czyli będzie chwycenie z przodu krzesła, a wychylenie będzie do tyłu. Teraz objęte będą te mięśnie z przodu rozluźnianiem, czyli gdzieś tam pochyłe mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, złapanie będzie za skroń. I teraz odchylenie jest do tyłu, czyli trzymasz się krzesełka z przodu, odchylenie do tyłu, głowa jest lekko zrotowana do tyłu. Czujesz, jak jest napięcie na przedniej, przednio-bocznej stronie szyi. I teraz napieranie będzie głową do przodu, czyli ręka będzie uniemożliwiała pójście głową do przodu, ale ruch będzie napięcia mięśni do zgięcia, czyli do przodu. I teraz napinamy, tak jak w tamtych ćwiczeniach, kilkanaście sekund napięcia izometrycznego. Na końcu tej fazy wdech nosem i na wydechu relaks, luz, odchyl się trochę bardziej do tyłu. Rozluźnij się, nie napinaj już głowy, nie napieraj ją do przodu. Pooddychaj w tej fazie relaksacji, poczuj tą szyję, jak się wydłuża. Jeszcze jeden wdech nosem, wydech ustami i kolejne powtórzenie. Czyli znowu napieramy skronią na dłoń, napięcie izometryczne, utrzymujemy to kilkanaście sekund. Wdech nosem i wydech. Na wydechu odchyl się do tyłu. Za daleko się nie możesz odchylić, bo ręka Cię trzyma. Dzięki temu czujesz fajne wydłużanie, gdzieś może nawet na przodu, przodzie barku, na przodzie szyi, może gdzieś przy szczęce.
I trzecie powtórzenie. Czyli znowu napięcie do przodu. Niektórzy mówią, żeby robić je na dziesięć do dwudziestu procent. Myślę, że nikt nie wie, ile to jest dziesięć do dwudziestu procent. Chodzi o to, żeby to było niewielkie napięcie. Utrzymujemy to napięcie, wdech nosem i z wydechem relaks luz, odchyl się do tyłu. Rozluźnij, możesz lekko dociągnąć głowę. Jeżeli czujesz, że to nie jest za mocne rozciąganie, to możesz lekko głowę odciągnąć do tyłu. I powolutku powrót, jedziemy na stronę drugą. To samo, uchwyć się krzesła, odchyl się do tyłu. Musi mieć wygodne, do, dopasować do siebie ten taboret i krzesło, tak żeby było je wygodnie trzymać. Dłoń na skroń, głowa jest lekko skręcona i odchylamy się tak, żeby mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy pochyłe były rozciągnięte. Jak czujesz, że mięśnie są rozciągnięte delikatnie, to skroń do boku, idziemy z głową do przodu. Utrzymujemy to kilkanaście sekund. Nie jest takie istotne, czy to jest dwanaście czy piętnaście. Pod koniec tej fazy wdech nosem i na wydechu odpuść głowę, delikatnie wychyl się do tyłu. Możesz nawet lekko tą głowę pociągnąć do tyłu. Pamiętaj, tylko fajne wrażenie. Jeżeli czujesz jakiś dyskomfort, coś niefajnego, to odpuść, może rób delikatniej, może kiedyś wróć do tego kierunku i ćwicz tylko te kierunki, które są dla Ciebie przyjemne. I znowu napięcie skronią względem dłoni. Dłoń nie pozwala poruszyć się głowie. Jest napięcie izometryczne. Bierzemy wdech nosem i na wydechu dalej. Odchylenie do tyłu, głowa pociągnięta delikatnie do tyłu. Czujesz rozciąganie na przednio-bocznej stronie szyi. Poddychaj jeszcze chwilę w tej pozycji, może jeden wdech, dwa wdechy. I ostatnie powtórzenie. Czyli znowu skroń do przodu, napierasz skronią na dłoń, dłoń trzyma. Trzymamy niewielkie napięcie izometryczne. Wdech nosem i na wydechu luz do tyłu się odchylamy, odginamy. Zostań jeszcze chwilę w tej pozycji, możesz wpuścić rękę i pójść w tę stronę. Powolutku wracamy. Znowu może chwila przerwy, czyli może też parę jakichś ruchów, Do tyłu, parę ruchów do przodu, może się delikatnie skręć tułowiem, tak żeby poruszyć teraz tymi tkankami, które były przed chwilą wydłużane. No, musisz się tego nauczyć, ćwiczyć. To są wartościowe, kapitalne ćwiczenia. One też zwiększają tą świadomość, co to jest napięcie, co to jest rozluźnienie. Wielu z nas żyje cały czas w napięciu i nie, nie rozumie tej fazy rozluźnienia. Mówi, o, jestem rozluźniony, a tu jest nagle, trzeba się napiąć, ale też się trzeba rozluźnić, wiedzieć, co to jest ta faza rozluźnienia. Plus tkanki lubią być w tych skrajnych długościach. Dobra, chwila przerwy była. Teraz lecimy z tylną stroną szyi. Tu zrobimy to obustronnie, czyli siedź prosto, wykonaj skłon głowy do przodu, czyli teraz ręce zaplecione na głowę, delikatny skłon do przodu. I napieramy teraz na ręce do tyłu, czyli tak jakbyś chciał, czy byś chciała wyprostować głowę. Utrzymujemy to napięcie przez kilkanaście sekund. Teraz myślę, że już jest łatwiej. Wiesz, o co chodzi, nie trzeba trzymać się krzesła, jakoś łatwiej pójdzie. Wdech nosem i na wydechu delikatnie odpuszczamy głowę i szyję, a ręce wręcz swoim ciężarem dociągają szyję do przodu. Poczuj, jak fajnie się rozluźniają mięśnie na tyle. Zrelaksuj się w tej pozycji. I znowu. Lekkie napieranie potylicą na dłonie. Dłonie nie pozwalają ruszyć się głowie dalej. Utrzymaj to napięcie izometryczne. Wdech nosem i na wydechu powolutku pogłębiamy skłon w przód. Bardzo luźno, swobodnie, delikatnie. Fajne, przyjemne odczucie rozluźniania na tyle. Weź swobodny wdech, swobodny wydech w tej pozycji. Nie rób tego za mocno, nie rób tego za szybko. Czasami mniej znaczy więcej. I znowu lekkie napięcie do tyłu. Utrzymujemy kilkanaście sekund. Bierzemy wdech i z wydechem luz. Relaks, luz, swoboda. Powolny powrót. Teraz dobrze by było albo się przejść na parę minut dookoła bloku, albo chociaż po mieszkaniu sobie tak pochodzić, żeby ciało, za, ciało zaadaptowało się do tego stanu, który teraz jest. Czyli jest troszeczkę swobodniej, jest troszeczkę luźniej. Wcale teraz nie szarp głową dla sprawdzenia, a muszę sprawdzić prawo, lewo, zobaczymy, jak to puściło. Nie. Właśnie teraz taka swoboda, relaks, wczuj się w tą atmosferę. Najpierw się bałem troszeczkę, że no, ja prowadzę to ćwiczenie i że mi się nie uda wyluzować i rozluźnić, ale już w, tej, w tym ostatnim ćwiczeniu to było fajne takie wrażenie, że Ech, mimo że można powiedzieć, że siedzę i pracuję w tym, w tym momencie, to też ćwicząc z Tobą udało mi się jakiś tam relaks i luz złapać. Teraz dobrze jest tak się troszeczkę poruszać, może, może wstań sobie, wykonaj parę ruchów rękoma, żeby teraz ciało poczuło, jak ta rozluźniona, taka swobodniejsza szyja porusza się względem ramion, właśnie w czasie marszu, względem tułowia. Może znowu wykonaj parę ruchów głową. Zobacz, że będziesz mieć lepsze zakresy. Spójrz dalej troszeczkę do tyłu to, z tymi rotacjami, ale swobodnie. Dalej w jedną, dalej w drugą stronę. Spójrz sobie mocniej na mostek, zobaczysz, że możesz dalej spojrzeć. To samo ze skłonami do boku. Wykonaj sobie teraz ten skłon do boku w jedną stronę. Zobacz, że on jest swobodniejszy i wykonaj to w drugą stronę. Może jeszcze parę ruchów cofnięcia brody i tak dalej. No, będziemy to ćwiczyli jeszcze nie raz. Ja myślę, że jeżeli śledzisz ten kanał, to nie zawsze to będą tylko i wyłącznie lekcje. Nie będziemy tylko zakuwali anatomii i teraz jest nowy mięsień, nowe zadanie do rozpracowania. Myślę, że wiele osób ma problemy z szyją, wiele osób ma problemy z barkiem, jakieś napięcia w kręgosłupie, przy biodrze, przy stopie i tak dalej. To, to, to są problemy, które dotyczą większości z nas. I myślę, że wielu z nas potrzebuje regularnie takiej pracy, łącznie ze mną. Więc dobrze jest czasami nawet w takiej formie, kiedy ja jestem zmotywowany nagrywaniem filmu do tego, żeby to przećwiczyć, ale dobrze będzie też wracać czasami wstecz, więc jeżeli teraz poczułeś, czy poczułaś, że to fajny zestaw, no dobre to było, to postaraj się co drugi dzień może spróbować to w ten sposób wykonać, bo to parę minut zajmuje. W sumie nic takiego nie kosztuje, trzeba po prostu usiąść, poświęcić sobie czas i myślę, że jesteś w stanie to zauważyć, że tu nie do końca tylko i wyłącznie chodzi o szarpanie mięśni, ociągnięcie mięśni, jakby to była guma od gaci, tylko tu chodzi o wyciszenie układu nerwowego, który zawiaduje tym napięciem. Więc to jest forma takiego wyciszenia, odczucia tej swojej, tego swojego napięcia, tych swoich sztywności i zauważenia, że jak się swobodnie oddycha, wprowadzi tą głowę w daną pozycję bez bólu, to organizm się wycisza, relaksuje i też odpuszcza te mięśnie, więc one są swobodniejsze. Nie dziw się, jeżeli dzisiaj będzie fajny luz, a jutro poczujesz, że no, ale były ćwiczenia. Być może za mocno to robisz, było robione za mocno, a czasami to jest po prostu taka reakcja organizmu przez jedną dobę, dwie doby na ćwiczenie. Zachęcam do wsparcia mojej aktywności. Jak możesz, to podziel się tym ze znajomymi. Myślę, że dobrze będzie, jak więcej ludzi będzie ćwiczyło, będzie wiedziało, co się dzieje z ich ciałem, jakie są propozycje i warianty gimnastyczne, bo ja będę się starał naprawdę różne warianty gimnastyki pokazywać. Łapka w górę, napisz jakiś komentarz, jak Ci idzie, w ogóle jak po tym secie, bo parę minut zeszło i jak Ty się czujesz po, po ćwiczeniu tej relaksacji poizometrycznej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam, zapraszam do subskrypcji, bo staram się w miarę regularnie nagrywać materiały, które wspierają Ciebie, które gdzieś zachęcają ludzi do ćwiczeń i do dbania o swoje zdrowie.
To tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!